Witam serdecznie wszystkie zodiakalne rybki i zapraszam Was na horoskop na miesiąc grudzień. Aura tego miesiąca to trójka pucharów, jakieś radosne spotkania z przyjaciółmi, wyprawy gdzieś, mogą to być małe uroczystości, imieniny, urodziny, mogą to być tutaj jakieś świętowanie innego rodzaju. Takie małe spotkania w gronie bliskich osób, osób, z którymi czujecie się dobrze, wypady gdzieś na zabawy i tutaj dużo radości w związku z tym. Ale jest również karta ósemka pucharów, która pokazuje taką, taki czas, taki okres, gdzie podejmować będziecie decyzję o zmianie czegoś w swoim życiu, czegoś, co bardzo jest dla Was osobiste, bardzo ważne, bardzo takie mocne i tutaj może Wam przyjść troszeczkę z trudnością, bo jest tutaj taka sytuacja, że my do, musimy zostawić coś, nad czym na przykład długo pracowaliśmy, z czym byliśmy zżyci, z czym albo z kimś, z kim byliśmy zżyci, tak? Jest tutaj takie odchodzenie od czegoś, co jest dla nas bardzo ważne, ale rozumiecie, zrozumiecie w grudniu, że trzeba to coś zostawić, pożegnać, tak? I tutaj w związku z tym e, zrobicie milowy krok e, do przodu w nową rzeczywistość, ale nie będzie to takie łatwe. Gdzieś tam serducho wasze jeszcze będzie łomotało do tego, co było. Kolejną kartą jest tutaj bogini Demeter z, razem ze swoimi tutaj, tutaj plonami, tak? Ona sieje po to, żebyście mogli zebrać, a więc to, co zasiejecie w grudniu, nie szkodzi, że tutaj pożegnacie coś, bo bardzo możliwe, że pootwieraliście jakby kilka spraw i teraz trzeba będzie z niektórymi się pożegnać, tak? Może coś, co robiliście dawniej, trzeba będzie zostawić i jesteście z tym związani emocjonalnie. Nie szkodzi, moi kochani, zostawcie to. Jeżeli trzeba, to trzeba. Tutaj też logiczne podejście do tego Wam bardzo pomoże. Zobaczcie, ta Demeter sieje Wam kolejne tutaj zboże w ziemię, żebyście mogli zbierać plony za parę miesięcy, więc nie bójcie się o to, co będzie, bo z pewnością zysk u Was będzie, ale też grudzień jest takim miesiącem, gdzie trzeba będzie pewne rzeczy zostawić. I teraz, co na tutaj, na tu i teraz? Mamy to, co będzie trudne do zrealizowania. Mamy tutaj kartę świat i mamy tutaj kartę siódemkę buław, takie konkurencja, tak? Jest to karta konkurencji, jest to karta polowania, szukania, wertowania, tak? Czyli dużo działań na skalę taką światową. Będzie Wam trudno złapać jeszcze jakiś duży zysk z tego, czy też nawiązać bardzo korzystne znajomości. Tak jakby ten grudzień niekoniecznie Wam tutaj te wszystkie bramy światowe Te, nie wszystkie te bramy światowe Wam otwierał, tak? Będzie trudno. To nie znaczy, że się nie uda. To nie znaczy, że wszystko będzie klęską. Wręcz przeciwnie. Zyski będą, będzie się coś działo, ale to będzie jeszcze na małą skalę, bo jest ta karta, pomimo że jest bardzo pozytywna, to ona tutaj jest w takiej zatrzymanej pozycji, na zastoju. Co będzie się udawało natomiast dobrze? Mamy tutaj rycerza mieczy, a więc nowe pomysły. Będziecie tryskać nowymi pomysłami, będziecie organizować nowe rzeczy, nowe sprawy. I tutaj mamy dziesiątkę buław, która pokazuje, że będzie duże zmęczenie, dużo spraw na waszych barkach, ale ponieważ ona jest na plusie, to cudownie sobie z tym poradzicie. Ta karta symbolizuje również różnego rodzaju warsztaty, spotkania w gronie osób, które uczą się tego samego, które idą w tym samym kierunku, a więc tutaj dużo nauki, dużo warsztatów, dużo nowości w waszym życiu, rozwoju, cały czas wasz tutaj mózg biegnie do przodu z prędkością światła i tworzycie, robicie, działacie. Tych, tych zajęć będzie dużo. Przepraszam moje gardło, bo dzisiaj trochę szwankuje. Teraz tak, co będzie w związkach, a więc wszystkie rybki, które są w związkach, mamy tutaj wędrowca. Ten wędrowiec jest takim zakończeniem pewnego etapu i mamy drugą, drugą kartę, kartę kapłanki, a więc jest ona związana może z matką, może z starszą siostrą, może z byłą partnerką, ale przede wszystkim myślę, że to jest karta związana z waszymi, z tym, co zapisane w waszych kronikach Akaszy. I tutaj pokazuje, że grudzień będzie takim bardzo ważnym miesiącem, w którym będzie wiadomo, co w danej sprawie się zadzieje, tak? Bardziej wiadomo pod tym kątem, że pewne działania w jakiejś bardzo ważnej dla Was sprawie, czy to zawodowej, czy osobistej, dojdą do kresu, tak? Będzie można postawić kropkę na końcu zdania, bo pewien bardzo duży etap w Waszym życiu działań, oczekiwań się tutaj dojdzie do końca, tak? Czyli dotrzecie do samego końca, zakończycie go pozytywnie, <clears throat> przepraszam, i będziecie mogli realizować się później dalej w inny, na innym etapie albo na kolejnym etapie tej samej sprawy, tak? Ta karta często pokazuje nam tutaj dziecko, no ale oprócz tego może pokazywać również wiele innych rzeczy. A więc co teraz u rybek, które są samotne? W tym miesiącu takiego bardzo właściwego, dobrego, fajnego partnera do życia to raczej nie spotkacie. No będzie to, jeżeli tak, to tylko u nielicznych rybek. Natomiast tutaj widzę księżyc, a więc taka, takie niepewności, jakieś tam rozmowy na odległość, ale nic konkretnego, nic pewnego, poszukiwania, działania i tak potem to się długo nie utrzyma, więc po dwóch, trzech tygodniach będzie, zanim miesiąc się skończy, To i tak będzie już wiadomo, że z tej znajomości nic takiego poważnego nie będzie. Więc ja podejrzewam, zostawiłam ten grudzień, niech on będzie zabawowy, niech on będzie tutaj radosny. Księżyc przynosi też taką wrażliwość, przynosi różnego rodzaju uczucia, przynosi tutaj też takie chwilowe zakochanie, motylki w brzuchu i tak dalej. Niech troszeczkę tego będzie, żeby Was podnieść energetycznie, ale nie oczekujcie od grudnia, że Wam w prezencie przyniesie jakąś taką serdeczną, konkretną osobę do życia. Podejrzewam wie... <coughs> Przepraszam, no to moje gardło, naprawdę bardzo Was przepraszam, ale już dokończę tak jak jest, wybaczcie mi. Podejrzałam więc troszeczkę dalej, co to będzie się działo. Mamy piątkę buław, coś zaczyna się dziać, jakaś energia fajna, erotyczna wchodzi tutaj. Jest królowa buław, ona również energetycznie bardzo podkręca tą nową znajomość i ta nowa znajomość, ale to już tak lecimy, skoczyłam do stycznia troszeczkę, zrobię sobie taki przeskok zrobiłam do początku nowego roku, ewentualnie sylwestrowych godzin takich, że może tam kogoś fajnego poznacie i ten ktoś już, już tutaj zupełnie inaczej mi się prezentuje, zobaczcie, podparł się kapłanem, kartą kapłana, taką stabilizacją, takim czymś bardziej konkretnym, czymś, co ma szansę zaistnieć. A więc nie rozpaczajcie, nie poddajcie się, jeżeli poznacie tutaj kogoś, kto no okej, wytrzyma znajomość dziesięć piętnaście dni i okaże się, że to nie to, nie szkodzi. To był kolejny krok, kolejny schodek do tego, żebyście wyszli na kolejne piętro i tam spotkacie osobę, z którą będzie można już poważniej o życiu porozmawiać i który będzie miał tutaj takie poważniejsze nastawienie do życia. A więc tak, moje drogie rybki, myślę, że ten miesiąc będzie dla Was mega, ale to mega ważny. Dużo się zadzieje. Przede wszystkim koncentrujecie się na pracy, na załatwianiu różnego rodzaju spraw, które już były ustalone wcześniej. W związku kończy się jeden etap jakiś i będzie, będziecie przechodzić do kolejnego. Może to być tak, że jesteście w tej chwili w związku takim na odległość, a zaczniecie mieszkać ze sobą, a może jesteście w związku, może nawet i pomieszkujecie razem, ale nie ma tego jakoś tak oficjalnie powie- powiedziane, więc to tutaj zacznie być już oficjalne, bardziej oficjalne, może nawet będziecie chcieli ustalić datę ślubu. Tak więc, moi drodzy, wszystko idzie ku dobremu. Miejcie pozytywne myśli, nie pozwólcie, żeby was Smutek i tutaj jakieś takie rozczarowanie, rozgoryczenie brało. Wręcz przeciwnie, wyrzucajcie to daleko od siebie. Ja Wam życzę, żeby ten wspaniały człowiek, który ma się pojawić końcem, końcem roku i początkiem nowego, pojawił się i przyniósł Wam dużo, dużo radości i miłości. Moi drodzy, dziękuję, że jesteście, dziękuję za odsłuchanie, życzę Wam wspaniałych świąt, bawcie się dobrze. Pozdrawiam.